Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na kanale Mocny Fundament. Cieszę się, że dzisiaj wspólnie będziemy mogli chociaż chwilkę zastanowić się nad Słowem Bożym. Kolejny króciutki odcinek plenerowy, kręcony telefonem. Jak widzicie, pogoda jest bardzo piękna, jest słoneczko, jest w miarę ciepło i kręcę dla Was króciutki filmik. Chciałem dzisiaj podzielić się z Wami kilkoma myślami dotyczącymi fragmentu z pierwszego listu do Koryntian, z drugiego rozdziału, z wersetu drugiego. Apostoł Paweł tam zwraca się do tego zboru korynckiego, że nie przyszedł do nich z wyniosłością mowy, żeby tutaj się wymądrzać, korzystać ze swojego apostolskiego autorytetu, ale postanowił między nimi nic innego nie umieć, jak wyłącznie Jezusa Chrystusa ukrzyżowanego. I zastanawiające jest to, dlaczego akurat apostoł Paweł skupia się na Chrystusie ukrzyżowanym. Przyczyny są moim zdaniem dwie, chociaż nie siedzę w głowie Pawła i nie mogę tego stwierdzić na sto procent. E, aczkolwiek, um, czekajcie chwilkę, tutaj przejeżdżało coś. E, aczkolwiek, e, no dwie na pewno tutaj takie myśli mogę wam przedstawić. Pierwsza z nich jest taka, że e, apostoł Paweł w tym samym liście pisał, że mowa o krzyżu jest głupstwem dla tych, którzy ją odrzucają, którzy giną, e, którzy idą na zatracenie, ale dla wierzących jest mocą Bożą i mądrością Bożą. Więc jest czymś najważniejszym, najistotniejszym, co powinno pochłaniać naszą uwagę, co powinno zaprzątać nasze myśli, na czym powinniśmy być skoncentrowani. Ale też druga rzecz, dlatego że ofiara Jezusa Chrystusa jest najważniejszym, centralnym tematem całego Pisma Świętego. I to będzie przedmiot badań i rozmyślań przez całą wieczność. Dlatego, że to, co dokonał Chrystus i w jaki sposób tego dokonał, że Stwórca stał się człowiekiem, przyszedł tutaj, żeby żyć pomiędzy nami i umrzeć, to jest po prostu coś, czego nie tylko rozum ludzki, ale anielski też nie ogarnia, bo apostoł Paweł napisał w innym swoim liście, że są to rzeczy, w które sami aniołowie wejrzeć pragną. Więc nawet aniołowie nie są w stanie tego ogarnąć, a co dopiero zwykły ludzki umysł. Tym bardziej, że wykorzystujemy kilka procent tego mózgu, tak? Geniusze chyba wykorzystują dziesięć procent z tego, co pamiętam, a taki przeciętny człowiek to z połowę z tego albo, albo nawet mniej. Więc zobaczcie, jak grzech zmarnował nasz potencjał. Przez grzech po prostu nasz mózg nie funkcjonuje tak, jak Pan Bóg go stworzył. Niemniej jednak to, co o Bogu wiedzieć można, tak jak z kolei Paweł pisze w innym liście, jest jawne i można to poznać rozumem i można to przyswoić. I na tyle, na ile jesteśmy w stanie pojąć i zrozumieć ofiarę Jezusa Chrystusa, możemy to uczynić właśnie poprzez studiowanie Pisma Świętego z otwartym umysłem i sercem. I w Biblii jest zapisane wszystko, co jest nam potrzebne do tego, abyśmy mogli zrozumieć plan zbawienia i znaczenie ofiary Jezusa Chrystusa. Poza tym apostoł Paweł powiedział, że nie może i nie chce znać niczego innego poza Chrystusem ukrzyżowanym, też z tego względu, że wszystkie bogactwa, czy jakieś tytuły, czy jakieś korzyści, nazwijmy to, z tego świata, są tylko tymczasowe, są chwilowe, są bardzo ulotne. Natomiast Chrystus ma wartość wieczną. Jego ofiara ma wieczne skutki. One nie przeminą. One w żaden sposób nie dadzą się podważyć. Chrystus, umierając na krzyżu, dał nam wolność. Uwolnił nas spod jarzma diabelskiego i dał nam możliwość przeciwstawienia mu się poprzez wiarę w Jezusa Chrystusa i przyjęcie Jego ofiary. Więc jest to moc, jest to mądrość, jest to cel w ogóle chrześcijańskiego życia, aby skupiać się na Chrystusie i to tym ukrzyżowanym, bo to właśnie tam najbardziej objawiła się miłość i łaska Boża, ale również Jego sprawiedliwość. Więc jeżeli chcemy zrozumieć, kim jest Bóg, jaki ma stosunek do nas i co jest w życiu najważniejsze, patrzmy na Chrystusa, tego ukrzyżowanego. To jest najważniejsze, to jest najistotniejsze i to jest najwznioślejszy temat, jaki powinien zaprzątać nasze umysły. Gdybyśmy chociaż godzinę czasu każdego dnia poświęcali na rozmyślanie o ostatnich momentach życia Jezusa i ich znaczeniu dla nas, i yy, gdybyśmy myśleli o tym, jak wielką cenę miał nasz grzech, to nabralibyśmy wstrętu do grzechu i nie chcielibyśmy więcej ranić serca Bożego.
I myślę, że na to apostoł Paweł chciał zwrócić nam uwagę. Więc podzieliłem się takimi kilkoma myślami. Mam nadzieję, że było to przydatne dla Was. Proszę bardzo, abyście lajkowali, subskrybowali ten kanał, abyście rozsyłali te materiały dalej, abyście komentowali, zadawali pytania. Jeżeli też macie ochotę, możecie wspierać mój kanał. Bardzo to jest dla mnie pomocne i dziękuję za wszelkie modlitwy czy dary, które przysyłacie. Niech Pan Bóg Wam odda w czwórnasób za, za dobroć Waszego serca. To wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.